I know you told your friend you're not okay.
Cześć kochani, witam się z Wami po dłuższej nieobecności, ponieważ jak wiecie, a może i też nie wiecie, ale ja ostatnio byłam mniej aktywna przez to, że mam sesję na studiach i no, ta sesja jeszcze nie minęła, więc jakby ostatnio byłam zajęta nauką, przygotowywaniem się do tego, aby wszystko zaliczyć w terminie i tak dalej. Ale dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was krótki film, ponieważ chciałam Wam powiedzieć, że założyłam grupę na Facebooku specjalnie dla Was, dla moich widzów i właśnie na tej grupie będziecie mogli pisać swoje pomysły na filmy, ale i nie tylko. Będzie to taka grupa jakby dla nas, stworzona przeze mnie, dla Was, dla nas, dla mnie i dla moich widzów, abym mogła się jakby no z Wami zintegrować. Nie wiem, czy to jest dobre stwierdzenie, ale tak. Także link do grupy będziecie mieli w opisie tego filmu. Także jak coś, to jeżeli chodzi o grupę, to będziecie mieli link do grupy w opisie tego filmu. Ja Was serdecznie zapraszam na tą grupę i mam nadzieję, że to, co będę publikować w przyszłości, się Wam spodoba.
I know you told your friend you're not okay.